W pierwszą sobotę marca Bractwo Rycerskie Zamku Będzin świętowało swoje 16. urodziny. W tym szczególnym dla siebie dniu będzińscy rekonstruktorzy mogli liczyć na obecność przyjaciół oraz sympatyków.
16 lat to kolejny rok. Rzeczywiście działalność wieloletnia, przede wszystkim związana z naszym zamkiem, z miastem, pasja historyczna, rekonstrukcyjna. Mamy nadzieję, że przysparzamy jakiejś chwały i popularności może też troszeczkę naszemu miastu. No i że rozwijamy się z roku na rok. Przybywają nowi ludzie, bardzo często ludzie młodzi, którzy w ten sposób chcą zainteresować się historią.
W uroczystościach tradycyjnie udział wzięły również władze Będzina. Wiceprezydent naszego miasta Rafał Adamczyk w formie corocznego prezentu przekazał Będzińskiemu Bractwu miecz.
Zbroimy nasze Bractwo Rycerskie. Nie ukrywam, że w przyszłym roku 660. rocznica obchodów nadania praw miejskich Będzinowi. Myślę, że to jest dobra okazja, żeby nasze Bractwo Rycerskie było dobrze uzbrojone i dobrze broniło w przyszłym roku naszego zamku na wzgórzu.
W szeregach Będzińskiego Bractwa znajduje się wiele osób. Jednym z pasjonatów średniowiecza jest Mariusz Pitek, który od 9 lat związany jest z rekonstruktorami z naszego zamku.
Szczerze mówiąc, najważniejsze były te, powiedzmy, pierwsze 2 lata, kiedy człowiek tak naprawdę starał się to opanować, kiedy starał się ogarnąć te fakty historyczne, poziom rekonstrukcji również, bo to, co jest opisywane w szkołach, to niekiedy delikatnie odbiega od tego, co jest tak naprawdę tym elementem historycznym, tym elementem rekonstrukcyjnym właściwie. Oczywiście elementy również dyscypliny, ponieważ my jesteśmy tutaj reprezentantami załogi zamkowej, czyli tej najbardziej zdyscyplinowanej grupy, która jest w obrębie Bractwa Rycerskiego. Również te elementy dyscypliny były takie w tych pierwszych 2 latach wpajane nam, no, przede wszystkim.
Członkami Bractwa Rycerskiego Zamku Będzin są również znakomici rycerze zdobywający wysokie tytuły na krajowych i europejskich turniejach.
W zeszłym roku zostałem wicemistrzem Polski w mieczu sportowym, w sumie mistrzem Polski, a wicemistrzem Europy w mieczu sportowym, czyli takie na spokojnie, a później wicemistrzem Polski o srebrny pas Grunwaldu, w sumie w lipcu i tam zająłem drugie miejsce, więc myślę, że to jest bardzo duży sukces i dzięki temu udało mi się zakwalifikować do całej dwunastki najlepszych walczących w Polsce, co myślę, że jest dużym sukcesem, jak na mój młody wiek.
Walka w turnieju, choć krótka, wymaga od zawodnika potężnego wysiłku.
Potrzebna jest duża sprawność fizyczna, ponieważ bardzo duży jest to wysiłek. To jest mimo wszystko od 20 do 30 kg zbroi, plus do tego jeszcze hełm, który ogranicza tak naprawdę oddychanie, więc nie dość, że człowiek Mimo że to jest półtorej minuty walki.
Rekonstrukcją zajmują się jednak prawdziwi pasjonaci, dla których bractwo jest bardzo ważnym elementem życia.
Dokładnie, to już nawet wykracza poza hobby i pasję, to już jest sposób właściwie na życie. No takie naprawdę trywialne przykłady, kiedy ludzie, najczęściej w związkach, którzy są w bractwie rycerskim, choćby nawet starają się kupić samochód, to nie mówią, że o nie wiem, ten mi się podoba, bo coś tam, bo mało pali, tylko o, do tego samochodu zmieści się namiot i w tym samochodzie pojedziemy na Grunwald.
Bitwa pod Grunwaldem to nie jedyne wydarzenie, w którym będzińscy rekonstruktorzy biorą udział. Jedną z najważniejszych walk w ciągu roku z całą pewnością jest dla nich bitwa o zamek w Będzinie.
Ja myślę, że z tego miejsca już mogę absolutnie oficjalnie i z całego serca zaprosić wszystkich mieszkańców Będzina i w ogóle przyjezdnych, tych, którzy odwiedzają nasz zamek i mam nadzieję, że przybędą ogromną rzeszą, na kolejny już 14. chyba muszę pomyśleć, tak, 14. turniej rycerski na Zamku Królewskim w Będzinie od 19 do 21 maja. Oczywiście najważniejszy dzień to sobota 20. W tym roku ta data zupełnie przypadkowo, ale to dobrze, pokryła się ze Światową Nocą Muzeów.
Oznacza to, że oprócz turnieju rycerskiego wszyscy przybyli będą mieli niepowtarzalną okazję zwiedzić obiekty Muzeum Zagłębia w Będzinie pod osłoną nocy. Martyna Daczkowska, Kanał 99.